Okej, Kamil. Chciałbym prosić, abyś ocenił mój plan treningowy na masę. Poniedziałek klatka, biceps, wtorek wolny, środę nogi, czwartek wolny, piątek plecy, biceps, sobotę wolny, niedzielę barki, kaptury, przedramię. Plan. Barki. Nie no, wszystko masz. Widzę, że robisz biceps dwa razy w tygodniu, to zależy co możesz na pewno trenować. Z tego co widzę, no co drugi dzień trenujesz, no to zależy co robisz, także masz sporo czasu na regenerację. Plan naprawdę może być, tych planów to można parę ustawić różne, także jaki plan wybierzesz, taki będzie dobry, ale tu mi się wydaje, że jest ok. Musisz tylko hardkorowo dawać na siłkę. Sławomir. Od 3 miesiące robię redukcję z wagi 130 kg, zbiłem do 112 kg, planuję jeszcze te 12 rzucić. Moje pytanie będzie do czego, jakie odżywki będą niezbędne dla mnie na rzeźbę, by stopniowo efekt był widoczny. Nadmienię, że mimo spadku wagi problem jest nadmiar skóry, czy może jakieś kremy pomagają mi zakupić. Dobra, <clears throat> na rzeźby, jakie odżywki. Na pewno zauważyłeś sam, że od początku szybciej ci spadała ta waga i tłuszcz, a później już się zaczyna trochę ciężej, no bo wiesz, organizm już potrzebuje jakiejś pomocy, trochę jakiegoś spalacza, także wam mam Lipo Rush spalacz, który zawiera T2 i po prostu przyspieszy ci metabolizm, gdzie będzie wymiana materiałów bardzo szybka i będziesz non-stop, wiesz, spalił wszystko. No i co? I druga rzecz to powinąć HGH Monster, też hormon wzrostu naturalny, gdzie bierze się na noc i ci pomoże regenerować się, budować się mięśnie i nawzajem spalać ten tłuszcz w nocy bez żadnego efektu, że nie będziesz mógł spać. Jeszcze pomaga w spaniu, że będziesz dobrze wyspany. No a co chodzi o skórę, No to powiem, że potrzebujesz trochę więcej czasu, żeby ona zwróciła do swoich norm, także nie musisz się przejmować. Wiesz, krem tam chyba używałem jakiś kokosowy, że pomaga jak kobiety w ciąży, że ta skóra więcej taka drętna się zrobi i no to zajmie trochę czasu, bo jak dużo kilogramów rzucisz, no to wiadomo, nie? Ale musisz wtedy mięśnie trochę zbudować. Nie wiem, jak ćwiczysz, że nie tylko zgubić tę wagę, ale mięśnie zbudować. Wtedy ta skóra się wypełni w mięśniach wszystko i będzie dużo, dużo lepiej wyglądać. <clears throat> Okej. Seba, co sądzisz o Primobolanie z Alfy Solo? Na redukcji jest on podrabiany. No co, Primobolanie, no to na pewno jest podrabiany wszędzie, to jest ciężko znaleźć coś dobrego, ale firmy, nie wiem naprawdę, to nie zależy od firmy, to zależy może gdzie, co dostajesz i naprawdę musisz wiedzieć, od kogo to bierzesz, bo naprawdę są duże podróbki i jest niebezpiecznie teraz takie w ogóle środki używać, także musisz uważać. Napijemy się. Paweł. Cześć Robert, to od paru lat jestem twoim fanem, ale przyjdzie się do rzeczy. Jestem aktualnie na redukcji. Ponad 20% waga spada, chyba dobrze, bo około 2 kg miesięcznie. Aktualnie ważę 97 kg. Mam dopasowane dietę, suplementację, BCA i dodam jeszcze, że przyjmuję 213 gramów białko na kilogram ciała. 213 gramów białka na kilogram ciała? Okej. <laughs> Czy muszę brać przy takiej dawce białka jakieś suplementy na ochronę wątroby i nerek? <clears throat> No nie wiem. Co mi tu napisałaś, to takie trochę dziwne, bo <laughs> 213 gramów białka na kilogram. To ile ty białka bierzesz, kurde, 2000? <laughs> Trochę mi to się coś nie zgadza. Może 2 gramy chciałeś napisać.
I na wątrobę. Na wątrobę na pewno zawsze dobrze coś brać. Właśnie mam, gdzieś tutaj jest Liver Shield, gdzie ochrania wątrobę i regeneruje to od wszystkiego, bo teraz w dzisiejszych czasach to wszystkie jedzenia naszprycowane prohormonów, wszystkich takich, wiesz, nie wiadomo czego, także dobrze to brać. No nerki, co na nerki? Na pewno bardzo dużo wody musisz pić na dzień, no i będzie wszystko ok. Jedziemy z koksem. Damian. Dobra, jestem tym fanem. Siłownia dla mnie jest jak drugi dom. Chcę zbudować czystą masę mięśniową, jak dietę polecił, suple, odżywiania, trening moje, bla bla bla. Powiem na ten temat, to już mówiliśmy, że na hardkorowej koksu wszystko jest na ten temat, nie? Okej. Norbert N. Chciałem się zapytać, jaki sposób jest twój taki ulubiony na wyliczanie zapotrzebowania kalorycznego. Myślę, że nie musisz sobie tym zerwać głowy, masz na pewno dietetyka, bla bla bla. Okej. <clears throat> Kalorie. To właśnie trochę taki dziwny tutaj, bo wszyscy liczą kalorie, kurde. Ile kalorii, ile kalorii w telewizji pokazuje tylko ile jesz kalorii, ale nikt nie mówi, że są złe kalorie, dobre kalorie. Także kalorie, powiem, nie liczę w ogóle, bo to nie ma sensu dla mnie. Liczę, ile białka zjem, ile węglowodanów zjem, ile tłuszczu zjem i to tyle. A kalorie to w ogóle możesz pierdolić na przykład, nie wiem, całego jakiegoś duży banek lodu czy coś i kurde będziesz miał kalorie na cały dzień. To znaczy, że nic nie musisz jeść więcej. <laughs> To taka głupota, także musisz się skoncentrować, ile białka, węgli i tłuszcz, trzy rzeczy i zapomnieć o kalorii w ogóle. Okej, Przemas. Mam taką rozkminę. Ćwiczę od 3 miesiące, masę 3-dniowy planie, monohydrat kreatyna i tak dalej. Ja nie mogę przytyć. Jestem regularny. Jem regularnie 3 godziny, to wcale nie tak mało. Nabrać trochę masy, może jakiś suple albo dietę.
Przemas, znowu, jak piszesz coś takiego, musisz trochę napisać, jaki wiek masz, ile ważysz, ile tłuszczu, co się dzieje, bo tak to nie mogę ci odpowiedzieć. No nie wiem, co ty jesz, no jest dużo. No może dla ciebie dużo jest, może zjesz, nie wiem, kanapeczki czy dwie kanapeczki co 3 godziny i myślisz, że to dużo, nie? No to <laughs> musisz zobaczyć, nie wiem, co w twojej głowie jest dużo, nie? To tyle ci mogę powiedzieć. Okej, Arek. Cześć, można robić bicepsy 2 razy w tygodniu? Dobre pytanie. Jest pompa. A teraz tak, bez pompy, spokojnie. <laughs> 2 razy w tygodniu jak najbardziej. Ja sam robię jeden raz, no bo ja nie wiem czego, ale biceps, pamiętajcie, jest mały mięsień. <clears throat> Nie wiem, czy mają mówię, <laughs> ale tak w porównaniu z wszystkimi grupami jest mały i można go ćwiczyć spokojnie 2 razy w tygodniu. Pisara. Cześć. Jest pompa, jestem początkującym kulturystą, jeszcze nawet nie za bardzo widać bicki, ale już jest kulturystą. Trenuję od tygodnia. Czy muszę stosować te wszystkie suplementacje, mieć ścisłą dietę, czy mogę tylko trenować? Kolego, już chodzisz tydzień na siłowni <laughs> i myślisz, że wszystko <coughs> raz, dwa się zrobi. Na spokojnie, słuchaj, poćwiczysz parę miesięcy, na spokojnie pół roku i zobaczysz, co się dzieje, wtedy możesz myśleć coś o suplementach i o dietę. Na pewno musisz się odżywiać normalnie, nie jeść tylko kanapeczki, pamiętaj, stejki potrzebujesz. Dobra, Damian. Mam 16 lat i waga 83 kg, chciałem zrobić redukcję. Ile ma trwać ten okres, co mam jeść, ile? Dodam, że jestem lekko atletą. Dobre pytanie znowu, co mam jeść, wszystko co mam robić, no jest na hardkorowej koksu wszystko na ten temat. Ile ma trwać, to zależy, jak twój organizm będzie reagować.
co chcesz osiągnąć i tak dalej. Przeważnie przed zawodami redukcja trwa 10-12 tygodni, ale gdzie już jestem w formie około 8% tłuszczu, 7, zaczynam redukcję, no to tyle <laughs> trwa przygotować się. A na takie pytania, no to ciężko ci powiedzieć. Okej, Jakub, czy można robić kreatynę z białkiem w jednym... O, czy można robić kreatynę z białkiem w jednym szejku? Na pewno, że można. Jak najbardziej po treningu na przykład pomieszać razem, <laughs> to nic się nie stanie, że razem wypijesz, czy do buzi łyżkę weźmiesz i wodą zapijesz i białkiem, to nie ma znaczenia, także bez problemu. Dobra, Matis. Jaka jest twoja opinia o ćwiczeniu rack pull? Jakie są jego rack pull? Nie wiem, skąd ty wyciągnąłeś ten rack pull. Co masz na myśli z tym rack pull? Nie mam pojęcia. Amadeusz, czy jest możliwe zbudowanie sylwetki jak Jeff Seid bez sterydów? Ja pierniczę, dobry kurde. <laughs> Pytania macie. A skąd wiesz, że on bierze, kurde? <laughs> No ja no powiem, kurde, taki, wiesz, trochę wszystko jest możliwe bez sterydów i można wszystko zrobić, tylko trzeba w głowie mieć i ciężko pracować. Myślicie, że tutaj bicki same się zrobili? Ja 23 lata na siłownię chodzę, także trochę jest czasu. Okej, Adrian. Mam problem z planem treningowym. Wygląda następująco: klata, bieganie. O. Poniedziałek lata, bieganie 30, wtorek nogi, bieganie, plecy, bicki, bieganie, plan treningowy. No, człowieku, no nie wiem, jakie to bieganie, kurde, kiedy to biegasz, to wszystko, rowerek. Plan treningowy można zobaczyć na hardkorowykoksu.pl. Tam dokładnie mówię, co i gdzie, jak trenować. Dobra, ostatnie pytanie będzie, mam od Damiana. Mam pytanie dotyczące diety i ćwiczeń. Jak dietę stosować, kiedy się jest na masie oraz kiedy ćwiczenia na masę. Jakie ćwiczenia? Też na diecie, no mówię, na diecie, o diecie można rozmawiać nie wiadomo ile. Wszystko na hardkorowykoksu.pl na ten temat. Zapraszam tam.